Siemaneczko, z tej strony Damian Nichobos, a to jest seria Zagrajmy w Minecraft na modach. Tak, pierwszy raz wypróbowałem naszego ptaszka. Ale nie, to nie jest Damian Nichobos, to jest brzydki Steve! Ono! Ten kupa. A, w drzewie ugrzązłem! O, w dupkę. Chodź tutaj. Lipa. No wyla. O no. Gincie rzecz, dziady jedne. Gdzie ten drugi? Słyszę ciebie. O, tu jest. Ptaszku, poczekaj na mnie. Domek jest w tamtą stronę. Chodźmy. O nie. Chodź tutaj. O, w dupkę, my tu nie wejdziemy. O nie. Ty przez ciebie... Ała! Przez ciebie mój ptaszek uciekł, ty gnoju jedny. Ale gnój. Ty ptaszku, poczekaj. Zrobię ci ładne przejście. Chodź ze mną. Wejdźmy tutaj. Aha, tam jest wejście, spoczko. No nie. Trudno się na nim steruje. Tutaj! Jej! Ty nie, nie. Dobra. Jesteśmy.
O.
Oh my god.
Raz.
Walking. Narka, frajerze. Będę je musiał ponazywać. Dajcie... Napiszcie w komentarzu, jak ja mam ich nazwać. Ale jakoś tak fajnie.
Może Klamer TV coś
Dobra.
Klamer TV myśli, że jeden to ma być Zdzichu,
Nie ma mowy.
to Koń Rafał,
Nie.
Minecraft Blow,
Nie lubię Rafała.
Minecraft Blow, Remek, to jest Remigiusz, Pomarańczka,
Nie. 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 Nie.
Kobel.
Nie.
Miecz.
Ty obądź.
Dup.
Zobaczmy, czy nasze plony oki są.
Plona!
W tym odcineczku chyba sobie zrobimy naszą górę, chociaż... O nie. Chociaż ja nie wiem. Moglibyśmy też zrobić... Tam są te kupy.
Te kupaki. Nie kupy.
Nie wiem, co byśmy mogli w tym odcineczku porobić. Może chodźmy na chwilę, chwilowo zrobić tą górę. Drewno. Ojki, to chodź chyba. No nie. A to sobie ustawmy. Dobra. I jeszcze mi może zaproponujcie, co możemy w tym pokoju zrobić. Nie. Dobra, mamy drabinki nasze. To chodźmy robić górę. On w ogóle da się schodki robić? O, da się, to dobrze. Też się da. Na razie nam chyba 16 wystarczy. Chyba z tego zróbmy, bo to się będzie wszystko zlewało. Co? Na pewno.
Jest.
Łoki.
Czas.
Może podzielmy ten odcineczek na części, żeby on, bo chyba nie zdążymy go w jednym odcinku zrobić.
Wystarczy tylko wszystko leży. Ale tak.
No nie.
Żartuję, to nie jest.
Poczekajcie widzowie, muszę się kichnąć.
Aj, na zdrówko.
Dzięki.
Będzie to na YouTubie.
No znowu jajka.
Oh my god. Zrobię się.
Ile tych jajuszek mają?
Się rodzą normalnie, kurde. Nie wiem co. To jest pojebane.
No więcej. Dobra, mamy 16. Wiem, że to będzie za mało. No w dupkę. No w dupkę.
No dupcie, no. Minecraft wygląda. No tylko mi ci to zaznacza, to
No. W dupkę jeża. No, ile tych schodów muszę po... <laughs>
naprawdę.
To nareszcie.
Idzie do góry.
No dobra, no to wszystko w tym odcineczku, w tej części pierwszej, to trzymajcie się i cześć.